Dzień dobry w poniedziałek, drugiego września. Rok szkolny się dzisiaj zaczyna. Trzeba jechać w miasto do syna. Kot już jest, ale wstawię wam filmik, co kot robił przed chwilką. osiem stopni. No to grubo. Dobra, najpierw pompki, bo wiecie, że otyłość brzuszna musi być zwalczona. Później zimne bicze wodne. Najpierw sto dwadzieścia pompek dzisiaj. Ewa śpi jeszcze. Dobra, sto dziesięć pompek dzisiaj zrobiłem. I tak wiecie, sukcesywnie do dwustu. Po trochę. Co to jest? Za rozruba sójki. O, miała coś w dziobie. Miała coś w dziobie sójka. No, osiem stopni dzisiaj to wiecie. To już nie przelewki. Rozruba ptasia. Wodę odkręcimy. I do dzieła. O, dzisiaj będzie zimna woda. No ale cóż.
O, paruje ze mnie. Jak z konia pod, pod, pod czym? Pod morskim okiem. A dzisiaj, wiecie, koreczki czekają nas miejskie, bo szkoły i tak dalej, muszę do syna jechać. No dobrze, widzimy się z trasy, hej. Albo może jeszcze kawkę, nie wiem. Dobrze, osiem stopni na dworze, pamiętacie, rozpaliłem w komineczku ładnie. Taka przepałeczka. Zobaczymy, ile jest w domu. W domu jest dwadzieścia, widzicie. Tutaj jest dwadzieścia i dwa. No. Także palimy. osiem stopni na dworze jest.
Wracamy do szkoły. Jestem przekonana, nauka będzie przechodzić z łatwością.
No dobra, już jesteśmy po rozpoczęciu roku szkolnego. Idziemy do sklepu coś do jedzenia kupić. Także dzisiaj dzień taki organizacyjny, drugiego września dwudziestego czwartego roku. Mm. Pewnie nic ciekawego się dzisiaj nie będzie działo, bo syn jest u nas teraz. Później go muszę odwieźć. No i taki rytm już, wiecie. Yy, yy, mm, rytm, rytm roku szkolnego. O, może tak. Pajęczyny zgarniam tu. Dobra, wychodzę na tą drogę, gdzie ten kuweciarz tutaj kwiczał w lesie. Czyli kot, który, który co? Który sika i s-, wszędzie, gdzie tylko sobie zapragnie. No, ale nauczymy go porządku. Pogoda fajna, dzisiaj zapowiadają. Co zapowiadają? Słoneczko. Jest teraz dwadzieścia stopni. Idę po jakieś mięcho i po... co? Po porę. Pora nam zasmakowała, bo Lucjan ostatnio nam z działeczki sobie dał. Zobaczymy, czy jest tutaj pora w sklepie. Pora na telesfora z jogurtem. Hello. Wśród zwalonych brzus jest pole kotodajne. Czyli tu się znajduje koty małe, wrzeszczące, szukające matki. No i ogólnie tutaj koty sobie chodzą luzem jak chcą.
No, witamy z kuchni letniej. Robimy kurczaczka dzisiaj. Pierś z kurczaka na słoninie plus pora. No telesfora. Z jogurtem i z solą. Kurczaczek też z solą tylko. No i ze słoninką oczywiście. Nie wydziwiamy, nie dajemy pieprzu, bazylii i mnóstwo innych przypraw, bo i po co. Ja lubię przynajmniej naturalny smak tego, co jem, a nie tam zapieprzone, zabazyliowane.
I tak dalej, nie? Rozumiecie? Prostota we wszystkich działaniach jest najlepsza i najskuteczniejsza. Dobra, a jeszcze te liście też skroję. Trzeba dobrze umyć porę, bo tam piach się czai między liściami, wiecie. O właśnie, już jest piach. Ajajajajaj. No nie, no w liściach właśnie jest piach zawsze. No trzeba wszystko pomyć. Pomyłem. Skroimy to wszystko, nie? Czyste. Czyste. Zamieszamy kurczoka. Bo mi się tu przypali. No, to rok szkolny się zaczął dzisiaj. Jutro dzieciaki do szkoły pierwszy raz. No i ciekawe, co się wydarzy do końca roku szkolnego. Zwracajcie uwagę na oświadczenia, które podpisujecie w szkole. Na przykład, że nie zgadzacie się na czynności medyczne przy swoich dzieciach, oprócz ratujących życie. Czyli żadnych tam, wiecie, patyków w nos, czyli testów, żadnych tam innych dziwnych medycznych zabiegów przy naszych dzieciach. Ręce Big Pharmy precz od naszych dzieci. W skrócie powiem. I tyle. Oczywiście to jest wszystko dla naszego dobra. Jak to mówią, i dobra portfeli Big Pharmy. Jakoś tak to się zawsze składa. Nawet główny inspektor sanitarny nie zdementował, że brał kasiorkę w czasach pandemii od producentów preparatów zbawiennych, które skracają byt na tej ziemi. Ale oczywiście mylę się.
Pokażę wam tę sytuację. Tutaj drugą patelnię na dwie to rozdzielę, żeby było, wiecie, szybciej się usmażyło po prostu, nie? No a tutaj mamy porę pociętą. Tu wrzucimy ten papier, niech się przytopi. Grecki będzie. Będzie do tego. Tutaj już się wytopił ten papierek, tak wiecie, ten tłuszczyk. Szkoda wyrzucać, nie? A taki pogięty był, to zawsze się z niego zużyje wszystko. No. Przerzucimy tutaj połowę.
To wygląda. Pyk, pyk. No w końcu kefir wypijemy. Gary teraz pomyć. I, i tyle. Po obiedzie. Demontowałem taką osłonę. Tutaj lampy tylnej. Plastikową. I śruby dwie. I wyciągam. Dobra, odkręcamy te dwie śrubki. I co? I zaraz wyciągniemy tą lampę, bo to jest lampa nie oryginalna, już wam pokazuję. Taką LEDową Niemiec włożył jakąś, podróbę z Chin pewnie. I ona mi kontrolka wyskakuje, że się nie świeci. A świeci się, nie? Nie wiem, zobaczę, co to może być. Gorąco? Z tym tam budową? Hałasują wiecznie, kuźwa. Siedlisko! Dobra, udało mi się. Czyli dwie śruby do odkręcenia. Wygląda to wszystko zdrowo. Dobra, poczyściłem, popsikałem czymś takim, zobaczcie. Cyk. Jeszcze wyczyszczę i zmontuję. Jeszcze tą osłonkę tu wpakować, ono ciężko z nią. A, spróbujemy. Jakoś tak ma iść, wiecie? Tak, o, tak, tak. Dobra, manewruję. Niby prosto, ale nie takie prosto. Coś tu się udało, ale wiecie ile nerwów? No, trochę nerwów trzeba było stracić, ale nic się nie połamało na szczęście. Zobaczymy, jak tam lampa czy zgłasza awarię. No dobra, po robocie zobaczymy, czy kontroleczka zniknie. No dobrze, ale nie znika, wiecie, ta sonda lambda wymieniona, nie wiem o co chodzi, skasowane błędy, tylko takim zwykłym, wiecie, interfejsem diagnostycznym. Takim, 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 może tutaj widzicie. O. O takim. A, i nie wiem o co chodzi. Na razie nie dociekam. Porąbałem to z trzy dni temu. Trochę zmokło, ale jak widzicie rano już trzeba przepalić. Yy, co nieco, osiem stopni na dworze. Ale przepalamy tak, wiecie, pro forma jeszcze. Nie, że jest zimno, bo jest dwadzieścia tam stopni parę. dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden rano w domu normalnie. Chociaż na dworze osiem, nie? Więc luzik, ale jednak wolę przepalić. Wdrażać się do palenia ciągłego. No, jeszcze tu do rąbania troszeczkę będzie.
Oczywiście można postawić mi kawę również, bo jest w bio, jest link do e, sklepu z kawą. Zaglądnijcie i postawcie mi espresso.